Jeżeli ta osoba nawet w życiu kogoś pozna, jeżeli wasze drogi się rozejdą już na zawsze, zawsze będziesz w myśli, w głowie tej osoby kimś, co ta osoba straciła, co zaprzepaściła. Zawsze w tej osobie będzie pozostawał żal, że ta osoba nie doceniła i nie traktowała tego tak, jak należy. Ta osoba w tej chwili ucieka do pracy, aby zapomnieć o bólu, z którym się mierzy. Ta osoba nadal czuje do ciebie wielki pociąg lub, nie wiem, jesteś atrakcyjny lub atrakcyjna dla tej osoby. Ta osoba ukrywa również przed tobą to, kim w rzeczywistości jest. Dotychczas świetnie to ukrywała. Tak, ktoś chciałby, aby to wyglądało inaczej. Ta osoba żałuje pewnych rzeczy, które do ciebie powiedziała, pewnych słów, które zostały wypowiedziane. Jest to ktoś, komu bardzo zależy na materialnych rzeczach. Ta osoba prawdopodobnie ukrywa się właśnie za rzeczami materialnymi. Ta osoba boi się z tobą skontaktować, ale tak naprawdę bardzo chce tego kontaktu z tobą. Lęk lub ego nie pozwala tej osobie na kontakt. Ta osoba odeszła albo pozostawiła ciebie lub tą sytuację, kiedy zobaczyła cię z kimś innym, albo kiedy zobaczyła, że jakaś prawda wychodzi na jaw. Oboje zdajecie sobie doskonale z tego sprawę, że nie jesteście dla siebie, że to nie może wypalić. Ta osoba nie pozwoliła ci się zbliżyć do siebie bardziej. Pomimo tego, że najbardziej zbliżyliście się do tej osoby niż ktokolwiek inny, to przeszliście przez pewną granicę. Pewną granicę, której nikt nie może przejść, dlatego że ta osoba sama nawet przed sobą nie otwiera tej części siebie. Ta osoba sama przed sobą ukrywa tą część siebie, którą nie chciała się z tobą podzielić. Wiele różnych rzeczy i sytuacji przypomina tej osobie o tobie. Ta osoba chciałaby się z tobą podzielić jakimiś informacjami. Bardzo możliwe, że ta osoba dostała jakieś informacje, które tą osobę bardzo zraniły, złamały. Coś, czym ta osoba chciałaby się z tobą podzielić. Ta osoba nie może przestać o tobie myśleć. Także żyjecie w głowie tej osoby za darmożkę. Ta osoba pamięta każdy detal tego dnia, może momentu, w którym doszło do czegoś, albo się rozstaliście, albo doszło do jakiejś rozmowy czy kłótni. Tak, ta osoba cały czas się ukrywa za jakimiś materialnymi rzeczami. Ta osoba nie chce brać udziału w rozmowach na twój temat, nie potrafi rozmawiać z innymi na twój temat. Jest to dla tej osoby prawdopodobnie bardzo bolesne. Jest to bardzo ważna lekcja duchowa dla tej osoby i dla ciebie też.